Mógłbyś robić co chcesz, a potem skoczyć w czasy, w których nic nie robiłeś. Mógłbyś iść gdzie chcesz, kiedy chcesz i nikt by cię nie powstrzymał. Straszna samotność. Samotność, stary, miałbyś siebie. Nieskończoność wersji. To ciągła biba, na której jest jedyny gość, którego lubimy. Może fajnie być największym lub mózgiem na ziemi, ale jak damy ci to narzędzie, będziesz największym mózgiem w każdej możliwej rzeczywistości. Rick nieskończony, jak Bóg. Nie biorę. Że co proszę? Stary, żaden Rick nie odmawia. Za kogo ty się masz? Chyba za jakąś inną wersję Ricka. No, zobaczymy, ile wytrzymasz.
Słyszałam hałas Gwiezdnych Wojen. To przełomowe odkrycie?
Powiedzmy, długo się sobie przyglądałem i nie wiem, czy ta cała nauka się opłaca.
No, to może wezmę Beth i pójdziemy razem na lody.
Wiesz, Diana, to ostatni genialny pomysł, na jaki ktoś wpadł w tym garażu. To ostatni <laughs> genialny pomysł, na jaki ktoś wpadł w tym garażu.